Boguś jak tańczy.
Boguś nie wie, co robić już. On nie wie, czy my nagrywamy, czy nie.
Dobra, spokojnie. Już nagrywasz go, nie? No. Dobra, nagrywasz.
Zombie Apocalypse.
Więc witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażemy wam nasz nowy sprzęt, jaki doszedł do nas niedawno. Paczuszką, ale najpierw przypomnijmy o tym, co mamy na sobie. Wleciały do nas nowe koszuleczki Byczek T V. Mam jeszcze na zbyciu parę sztuk, więc jeżeli ktoś by z was chciał ponosić taką fajną koszulkę sto procent bawełna na druk trzy D, to zgłoście się na mojego fanpage'a. Dobra, więc zacznijmy może od głównego tematu. Więc doszła do nas kamera Sony A sześć tysięcy sześćset z zewnętrznym mikrofonem i właśnie robimy z niej teraz ujęcia. Są zoomy, jest ostrość i jest, co najważniejsze, autofokus, który ostrzy e, główne kadry, a pozostawia zamazane za nami drugi plan. Zrobimy jakieś dwa ujęcia, e, zobaczymy, e, porównamy je, jak wychodzi GoPro w stosunku do, do aparatu Sony A sześć tysięcy sześćset. Jestem ciekawy sam, jak to zmontuję, jak to będzie wyglądać, więc, więc teraz po prawej stronie będzie aparat Sony A sześć tysięcy sześćset, a po lewej stronie będzie GoPro, którą nagrywaliśmy e, do dzisiejszego materiału, bo dzisiaj już jest zupełnie czym innym. Więc porównajcie sobie te dwa kadry, jak to wygląda. Mam nadzieję, że chyba lepiej to wszystko wychodzi, bo e, jakościowo e, wydaje mi się, że GoPro robiła e, taki mały piasek, a tutaj e, ostrość robi swoje, przybliżenie. Gołęniak, zrób przybliżenie na nas tu, jak siedzimy, ziomale.
Na pewno jest elegancko z tej kamerki.
Nie, no z kamerki jest e, sztosik. Jestem ciekawy pierwsze materiały jak wyjdą. Dobra, to było porównanie. E, lecimy teraz z dalszymi informacjami, co dalej na kanale. Przez cały pierwszy tydzień, kiedy byliśmy tutaj na miejscu, grzało jak cholera, ale rozpadało nam się właśnie dzisiaj i wczoraj również. Nie wiemy, czy pogoda pozwoli nam działać na dworze lub na zewnątrz, lub jak to się mówi tam na dole z Polski, na polu. Więc e, na dworcu P K P.
Na dworcu.
Ciu, ciu. Dobra, e, więc nie wiem, czy pozwoli nam pogoda, nie?
Taki pociąg.
Bo tutaj się pada ładnie, a mamy plany na dworze, żeby tam coś nagrać fajnego, ale spokojnie. Co robisz?
Podlewam.
Czemu?
Taka susza, że ja pierdzielę, chłopie. Dawno nie...
Nie ma, nie marnuj wody, padało przed, przed chwilą.
Ale dawno nie padało. Kiedy? Zobacz, jak grzeje, chłopie, aż okulary musiałem ubrać.
E, to jest nasz, nasz kamerzysta, który obsługuje właśnie aparat Sony A sześć tysięcy sześćset. Oczywiście w opisie podam link do aparatu, abyście mogli sobie sprawdzić jego główne parametry. Ja aż tak dobrze się nie znam. Jeżeli chodzi o filmowanie, to zapoznałem się z, z ustawieniami tego aparatu, więc wszystko wychodzi jak na, e, na plus na razie, jeżeli chodzi o wydajność tego aparatu i nagrywanie. E, możemy tutaj również sobie regulować ten ekranik. Weź e, tutaj, Konrad, pokaż jak Tak, tak, można sobie go ustawić w ten sposób i nagrywać e, głową w dół i robić nawet fajne ujęcia, więc e, to się prezentuje tak. Myślę, że co, dasz radę?
Dam radę.
Tak? No, tylko przy pierwszych filmach, jeżeli już wypuścimy jakieś materiały z tego aparatu, proszę nie linczować tutaj Konrada, nie?
Pewnie, że tak.
W komentarzach, żeby nie dostał za mocno na psychikę, bo chłopak się załamie i się zwolni od nas i co wtedy? Kto będzie nas nagrywał? E, nawet jak mu źle wychodzi, łapki w górę, nie? Wiadomo. Co, więc ujęcia z tej kamery wyglądają tak. Chodźmy się przejść.
Wszystko, wszystko jest elegancko, na pewno jest bardzo pięknie.
Na tym podwórku będą się działy tutaj wszystkie akcje, o ile nam pogoda pozwoli, nie? Tutaj e, będzie taka zadyma, że zobaczycie w filmach, co tu się będzie odwalało, nie?
My się sami już doczekać nie możemy.
My się sami już doczekać.
Sami. My chcemy już startować, już robić to, ale no niestety no musimy poczekać.
Więc zobaczcie, jak kamera się spisuje na dalekie odległości. Może e, Konradzie przybliż gdzieś jakieś tam fajne, eleganckie miejsce, żeby tam ładnie wyglądało.
Zobaczcie, jak ładnie Boguś skosił trawę wszędzie.
Bogusław dzisiaj kosił trawę. Wykosił ją na centymetr tylko z ziemi. Mamy kosiarkę Subaru.
Kosiarka nie chciała brać dalej, to nożyczkami ciął.
<laughs> Kosą.
Kosą.
Nie, tak naprawdę Boguś to kosą równo tak zrobił, nie? On ma wprawę, nie? Ty kosą kosiłeś, nie?
Specjalista.
<laughs> Ja.
Mm.
<laughs> Boguś wie. Dobra, no to co, słuchajcie, bo to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Miał być taki materiał prezentujący nasz nowy sprzęt. I mam jeszcze jedną do was taką sprawę, nie? Jak już tutaj stoję do was mówię, razem z Bogusiem i Lukasem. No Boguś może się za dużo nie odzywa, ale chłopak dobrze pokazuje. Pokonajmy algorytmy YouTube'a i pozwólmy pójść dalej w świat YouTube'a, więc jeżeli chcecie nam pomóc, abyśmy się bardziej wyróżniali na platformie YouTube, prosimy o łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. To wszystko wspomaga nasz kanał. Każda aktywność, każda wasza aktywność daje nam niezłego kopa, więc działamy.
Niezłą mo- motywację do działania.
Motywację do działania, bo nagrywamy pięć miesięcy, a mamy sześćset trzydzieści trzy subskrypcje, chociaż powiem szczerze, że cierpliwością i pracą zyskamy dużo.
No dużo tego nie mamy, nie? Ale będziemy się starać jeszcze bardziej i dążyć do tego, żeby wyglądały te filmiki naprawdę jeszcze lepiej.
Tak. No nie na darmo kupiliśmy taki sprzęt, więc wiecie, nie?
No to mamy nadzieję, że inwestycja nie poszła na marne i damy radę na pewno. Także czekajcie na odcinki już niebawem.
Byczek T V, wbijajcie.